O jakiej formie krynicy czystości mówimy? Tego nie wiemy. Nie możemy tego jeszcze stwierdzić, bowiem ów cel nie zostaje nam w chwili obecnej przedstawiony. Cel jest wysiłkiem wystąpienia zawsze wbrew czemuś, darem, miłością do tych, którzy żyją. Nie nazwałbym takiego działania poświęceniem, bowiem ontologia ofiary deprymuje eksplikację szczęścia i radości, którą opromieniona wolność znosi siłę cierpienia. Wystąpienie przeciwko czemuś, komuś jest wyrzeczeniem się pogardy do człowieka, do ludzi, bowiem kochać oznaczać może jedynie ukazanie tego, czego nie widać, zaś pogarda potrzebuje nieustannego kontaktu z obiektem wyzysku. Męstwo jest aktem spełniania się w ruchu wolności, który nie odnajduje przyjemności w zwycięstwie, lecz w przegranej. Bowiem przegrać w znaczeniu nie pragnąć zwyciężyć jest zaiste aktem najwyższej odwagi. To pewne, że ci, którzy pragną zwyciężyć, nie pojmą natury idei, bowiem mężny człowiek potrafi się przede wszystkim bronić przed stosowaniem przemocy. I w jakim stylu to robi. Nie może być mężnym ten, kto nie poznał, czym jest sprawiedliwość. A sprawiedliwym jest tylko ten, kto nie ma bogów przed sobą. Bowiem posłuszeństwo normom i sądom wartościującym, wynikającym ze zniewolenia, degraduje prawa idei lex legum.
na mocy których ruch wolności odsłania potrzebę otwierania się na prawdę, na jej ciągłe rodzenie się, gdyż tylko ustawiczna koncentracja umysłów ludzkich na przedmiocie egzystencjalnych rozważań gwarantuje, że zło zostanie rozpoznane i zduszone w zarodku. Sprawiedliwość jest dlatego zdolnością widzenia poza czasem. Człowiek zniewolony odczuwa swoje utrapienie. Być może pragnie mu przeciwdziałać, ale nie odnajduje antidotum, bowiem nie potrafi zapomnieć o sobie. Odczuwa pogardę do innych, pragnie ich przewyższyć. Postrzega rzeczywistość jako zdobycz, bowiem w umysłowym przedstawieniu sam uważa się za niewolnika, zbrukanego przez gorycz istnienia.